Szczęść Boże, witajcie w dniu uroczystości świętego Józefa, opiekuna Jezusa i oblubieńca Maryi. Zapraszam do wspólnej modlitwy. Niech ten czas stanie się okazją do zawierzenia naszych rodzin, naszej pracy i codziennych trosk Jego wstawiennictwu. Idźcie do Józefa i czyńcie, co wam powie. A teraz módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święty Józefie, opiekunie Zbawiciela, Ty, który w milczeniu i pokorze wypełniałeś wolę Bożą. Święty Józefie, stawiaj się za nami u Boga. Święty Józefie, wierny i pokorny sługo Boży, ucz nas zaufania, cierpliwości i miłości w codziennym życiu. Święty Józefie, stawiaj się za nami u Boga. Otaczaj swoją ojcowską troską nasze rodziny, wypraszaj nam łaskę silnej wiary, cierpliwości i ufności w Bożą opatrzność. Święty Józefie, stawiaj się za nami u Boga. Pomóż nam w trudnościach, strzeż nas przed zwątpieniem i prowadź drogą wierności Chrystusowi. Święty Józefie, stawiaj się za nami u Boga. Święty Józefie, módl się za nami. Teraz, moi drodzy, zachęcam do powierzenia świętemu Józefowi swoich osobistych intencji. Niech nasze modlitwy będą wyrazem ufności i nadziei, że przez jego wstawiennictwo Bóg otoczy was swoją łaską. Przyjmijcie teraz błogosławieństwo. Niech święty Józef wyprasza wam u Boga wszelkie potrzebne łaski. Niech prowadzi was drogą pokoju i Bożej opatrzności. Niech wasze rodziny doświadczają Jego czułej opieki. Niech Bóg Wszechmogący błogosławi wam w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Moi drodzy, niech przykład świętego Józefa umacnia nas w wierze i nadziei. Niech uczy was zaufania i wytrwałości w codziennym życiu. Niech nasza modlitwa przyniesie pokój sercom i błogosławieństwo naszym rodzinom. Polubcie tę modlitwę i udostępnijcie ją, aby inni mogli się do niej przyłączyć. Błogosławionego wieczoru ze świętym Józefem i Maryją w sercu.